Słuchajcie, wydarzyło się coś naprawdę niespodziewanego, ponieważ no nigdy bym się nie spodziewał, że siedemnastego stycznia o dwudziestej pierwszej czterdzieści, no już trochę wcześniej teraz, bo trochę czasu minęło, y, dropnie coś nowego na kanale Glitch. I to nie byle co, ale <laughs> zanim do tego przejdziemy, to <laughs> śmieszy mnie tutaj widzowie ten opis. To tutaj znajdziesz kolorowe animacje pełne śmiechu, a zarazem okazjonalnej przemocy i kryzysów egzystencjonalnych <laughs> X D. <laughs> Okej? No a wracając do tematu, nie byle co, bo zapowiedź nowej serii. Więc teraz sobie ją zobaczymy. Rycerze Guinevery, e, Knights of Guinevere, chyba po angielsku tak to się wymawia. Jeżeli to źle wymawiam, to przepraszam widzowie. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. E, co my tu mamy? Let's go. Okej. To jest w ogóle już widzę zupełnie inny styl animacji. Czemu mi się to kojarzy z Pokemonami trochę, czy coś, widzowie? What the heck is this? What? Co to było? Okej, <laughs> co to jest? <laughs> Dobra. Okej. Coming sometimes this year, hopefully. A, czyli y, potencjalnie w tym roku ta seria jeszcze będzie. Okej. Koniecznie dawajcie znać, czy chcielibyście, żebyśmy sobie to obejrzeli, bo tutaj to <laughs> naprawdę wygląda <laughs> mega, mega creepy. No sami zobaczcie. Wait! Hold on! Wait, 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 wait! Go back. Czekajcie, powrót. Ah, bad word! Come on, ayo! There's bad word right here! Oh, I'm so sorry, guys. <laughs> Dobra, przepraszam, nie dość, że creepy to wygląda, to jeszcze bad wordzik tutaj. No, zaintrygowała mnie to tutaj, moi drodzy. Ten element jest naprawdę intrygujący. No bo co tutaj mamy, jakieś opętanie, czy co? Bo tu nagle ona jest szczęśliwa, widzowie, jakby nigdy nic się nie wydarzyło. Także opętanie, czy yy, zahipnotyzowana, czy tutaj, moi drodzy, po prostu robot i nie wiem, zaprogramowana. Nie, co tu, co, jakiś sen? Co, co, co tu się dzieje, widzowie, w ogóle? No, seria naprawdę wygląda interesująco. I chyba nie będzie y, troszeczkę tutaj, moi drodzy, family friendly, ale no, tak jak mówię, dawajcie znać mi w komentarzach, czy chcielibyście, żebyśmy sobie ją obejrzeli. Za pierwszym razem w ogóle tego nie usłyszałem, <laughs> bo tutaj no, to wygląda tak creepy, że w ogóle się na tym nie skupiłem, <laughs> ale no, przepraszam was, widzowie, przepraszam was, no. Ewidentnie, moi drodzy, ta seria nie będzie chyba family friendly. Family friendly for everyone, family friendly the best. Jak już też jesteśmy przy animacjach Studia Glitch, to e, mam zamiar e, na pewno sobie też obejrzeć kiedyś Murder Dronesy, e, bo wiem, że podobno spoczko seria, także jest to bardzo prawdopodobne, że kiedyś sobie to zrobimy. Wiem też właśnie, że też bardzo by się chcieli, żebyśmy sobie to obejrzeli i uwierzcie mi, ja też chcę sobie to obejrzeć, więc jak tylko znajdę czas wolny na to, to sobie to zrobimy, obejrzymy.
No a jeżeli chodzi o, moi drodzy, zapowiedź tutaj tej nowej animacji, to jest to już wszystko. Także zobaczymy, co twórcy dla nas finalnie przygotują.